Jesteśmy w Międzyzdrojach na szesnastym wakacyjnym festiwalu gwiazd. Jak widzicie, brama, którą pokazywałem w ubiegłym roku, nie zmieniła się, także i pewne elementy pozostały. Ale przybył wystrój kwiatowy i zasadzono dwadzieścia sześć tysięcy kwiatów i krzewów. A wszystko to pod wodzą mojego dobrego znajomego, byłego reżysera estradowego, pana Sławomira Rosiaka z Lewanu. Zapraszam do obejrzenia jego pracy.
Ty byłaś mi chwilą ulotną jak wiatr i szczęściem, co miało wciąż trwać. Ty byłaś mi wiarą, gdy sił było brak, radością i smutkiem co dnia. Ty byłaś pogodą w pochmurne złe dni, muzyką, co w duszy mej gra. I wiem, że już jutro, gdy zbudzi się dzień, zaśpiewasz ten refren jak ja. To właśnie dzisiaj, ten jeden raz, niech zawiruje dookoła świat. Niech gra muzyka w rytm naszych serc, więc się nie gniewaj i być ze mną chciej.
Spacerujemy Aleją Gwiazd, gdzie za moment zobaczycie odciski tychże gwiazd łącznie z tegorocznymi. Idziemy zwiedzać.
To ja nie, bo ja muszę.
Jesteśmy na nowym odcinku promenady, właściwie Alei Gwiazd, gdzie odciskały wczoraj swoje dłonie. Zobaczmy te odciski. Oto pierwszy z nich, Janusz Józefowicz, który rozpoczął tegoroczny festiwal swoim legendarnym spektaklem Metro. Następny, proszę bardzo, słynny dyrygent Zbigniew Górny, który dzisiaj będzie miał koncert. Będą to przeboje serialowe lata chyba pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Proszę, a to znana piosenkarka, znana piosenkarka Anna, przepraszam, to Anna Dereszowska. Tak, jeszcze przypomnijmy ją. Robiłem z nią z tej okazji w ubiegłym roku duży, duży wywiad. Tutaj odcisnęła dłoń, przez moment możemy się zatrzymać, ale już idziemy do Anny, też Anny, Anny Jurksztowicz. Znana piosenkarka sprzed dwudziestu laty, która została uhonorowana właśnie odciskiem swojej dłoni. I jej mąż, bardzo znany, ceniony kompozytor Krzesimir Dębski. Te cztery osoby, czyli niewiele, zawsze było ich dwanaście, dziesięć, odciskały w tym roku swoje dłonie.
Dzisiaj twe zdjęcie jest wszystkim, co mam. Ja jednak nie martwię się tym, bo wiem, że gdy rano obudzi się dzień, zadzwonisz, by powiedzieć mi. To właśnie dzisiaj ten jeden raz. Niech zawiruje dookoła świat. Niech gra muzyka w rytm naszych serc. Więc się nie gniewaj i być ze mną chciej. Byłaś pogodą w pochmurne złe dni, muzyką, co w duszy mej gra. I wiem, że już jutro, gdy zbudzi się dzień, zaśpiewasz ten refren jak ja. To właśnie dzisiaj ten jeden raz. Niech zawiruje dookoła świat. Niech gra muzyka w rytm naszych serc. Więc się nie gniewaj i być ze mną chciej. To właśnie dzisiaj ten jeden raz. Niech zawiruje dookoła świat. Niech Gra muzyka w rytm naszych serc, więc się nie gniewaj i być ze mną chciej.
Jesteśmy na murawie przylegającej do słynnego hotelu Amber Baltic, gdzie mieszkają wszystkie gwiazdy. Spójrzmy na niego także z tej strony. Za godzinę, myślę, gwiazdy będą już siedziały pod widocznymi parasolami. Spacerujemy w tej chwili wśród bardzo pięknie zagospodarowanego skweru przez właśnie ekipę Sławomira Rosiaka i oglądamy jego kompozycję na trawnikach. Tego jeszcze nie było w ubiegłym roku. Jest to nowość tegoroczna. Przyjechaliśmy połowę.
Dobra.
Odpoczywamy na ławeczce na skwerze wśród przepięknego ogrodu. Odpoczywamy na ławeczce na skwerze wśród przepięknego ogrodu.
Może ciebie tam odnajdę, zawołam cię znów. Może usłyszysz mnie, a wokół cisza wciąż trwa. Może miłość jest już blisko, bo miłość to ja, tęsknota, którą znam. To dla nas czas zatrzymał się. Szukam cię wciąż, gdzie jesteś, gdzie? Nikt nie chce żyć, żyć bez miłości, bez czułych słów, dotyku rąk. Nikt nie chce żyć, żyć w samotności, więc kochaj mnie, kochaj tak jak nikt.
A słońce,
Jesteśmy przy punkcie zdjęć, gdzie w tym roku zrobiłem masę przeróżnych widokówek, żeby uwiecznić siebie i Bubusia, a także wysłać znajomym. Proszę zobaczyć, robi się zdjęcie i pan wkomponowuje je właśnie w widokówkę z Międzyzdrojów. Można także zrobić takie kule i można zrobić breloki, brelok też zrobiłem, a nawet koszulki. I kubki, proszę zobaczyć. I kubki.
Dwa, trzy.
Jesteśmy na promenadzie Gwiazd, w miejscu, gdzie w tym roku zamontowano ściany fontan. Przez mieszkańców było to kontrowersyjnie przyjęte, nie wszystkim się podobało. Czy spodoba się Wam? Zobaczymy za moment. Przejdźmy do poszczególnych ścian. Jesteśmy na kolejnej nowości Międzyzdrojów. Tym razem z byłego obszernego trawnika zrobiono właśnie takie siedziska. Też kontrowersyjnie przyjęte przez mieszkańców, ale ja myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia. Proszę zobaczyć, jak to wygląda w tym roku dwa tysiące jedenastym.
a słońce znów cieszy się, ciepłem mnie otula. Może to dziś na mej drodze spotkam cię, choć wokół cisza wciąż trwa. Czuję, że jesteś blisko, w duszy mej gra zapomniany dawno rytm. To dla nas czas zatrzymał się. Szukam cię wciąż, gdzie jesteś, gdzie?
A teraz zapraszamy już na morze.
Wyłącz.
Moment, zaczynaj. Dobrze.
Jesteśmy już na molo. Obserwujemy z pewnej wysokości, co dzieje się dziewiątego lipca na międzyzdrojskiej plaży. Nigdy nie była ona przez ten mój dziesięciodniowy pobyt tak bardzo zapełniona. Nikogo też nie było w wodzie, jednostki. A teraz proszę zobaczyć.
Nikt nie chce żyć, żyć w samotności, więc kochaj mnie, kochaj tak jak nikt. To dla nas czas zatrzymał się. Szukam cię wciąż, gdzie jesteś, gdzie? Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Nikt nie chce żyć, żyć bez miłości, bez czułych słów, dotyku rąk. Nikt nie chce żyć, żyć w samotności, więc kochaj mnie, kochaj tak jak nikt. Kochaj mnie jak nikt.